Wchodzisz tu i jesteś w innym świecie. Położony zupełnie na uboczu, na nadnarwiańskich łąkach bajkowy skit oczarowuje dobrą energią. Przypomina trochę krainę elfów, wróżek i dobrych duchów. Skrzące się w słońcu kopuły i kopułki budyneczków potęgują wrażenie piękna, radości i spokoju, emanującego tu z każdego zakamarka. Skit, czyli po prostu prawosławna pustelnia, zaistniał w 2009 roku z inicjatywy księdza archimandryty Gabriela. Dlaczego właśnie w tym miejscu? Historia mówi, że stał tutaj kiedyś prawosławny klasztor rozwiązany w 1824 roku, a według tradycji skity działały w Ordynkach już w XVI stuleciu. Jeśli potrzebujesz wyciszenia, to z pewnością tutaj go doświadczysz.